Halo, halo, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Raid Shadow Legends. Proszę Państwa, trochę nas tu nie było, ale przybyła, proszę Państwa, obowiązki, obowiązki, przybyła nowa robota, to już praktycznie dodatkowo jeszcze tu jeden etat, tu pół etatu. Drodzy Państwo, no trzeba to jakoś teraz posegregować wszystko, zmieścić, upchać do kupy, żeby tu dla Was, tu tam, no realność trzeba to jakoś łączyć, proszę Państwa, wszystko. I łączymy, ale przychodzimy oczywiście, bo szanse podwójne my wykorzystujemy, my mamy, drodzy Państwo, jeśli chodzi, tak się zastanawiam, jeszcze się zastanowię, bo nagrałem na Was, ale akurat byłem na wyjeździe, odcineczek z Primal Shardów, ale jest on na telefonie. I tak, no, zresztą, wiecie, jakby było coś fantastycznego, no to bym wam wrzucił już, nawet na telefonie. Ale można się domyślać, że nic <laughs> fantastycznego się nie wydarzyło. Więc no niestety. No niestety tak to wygląda, drodzy Państwo. Ale podwójne szanse z niebiesiutkich shardów zdecydowanie wykorzystamy dzisiaj. Dzisiaj się na nich skupimy, dzisiaj będziemy polować, Tak wygląda nasz stan rzeczy. 114 niebiesiutkich shardów na koncie, 21 voidów, 9 sakredzików. Troszkę miejsca tu zrobiłem, zastanawiam się w sumie, bo powiem wam, że ja wszystko pominąłem. Z wszystkim była wywieszona biała flaga, żadne fuzje, nic takiego, żadne Titan eventy, nic takiego, więc Champion Chase też nam nie zależy. Ja po nic, słuchajcie, na razie pełna tutaj chillerka, ale powiem wam, że w tym wypoczywaniu od fuzji, od tego, żebym ja sobie mógł strzelić Sand Devila, cyknąć go tutaj na fulla. O, tutaj w ogóle jakiś tutaj chyba Polak swoją drogą. Ale no, tak pochillować po prostu, tak pochillować to naprawdę jakoś taki daje też komfort. W tym wszystkim, że się działo dookoła, no to jeszcze tym bardziej. Drodzy Państwo, Champion Chase się dzieje, 10 tysięcy tu już wbite przez ludziska. Drodzy Państwo, my zobaczymy. <clears throat> Przepraszam, emocje. My zobaczymy, powiem wam tak, Mercy całkowicie zresetowane. Mercy całkowicie zresetowane, drodzy Państwo, z tego względu, że ostatnio jak był klan versus klan, to tak klikaliśmy sobie tak na szczęście. Jeden void, jeden niebiesiutki. Ja tak czasami sobie tak działam, a żeby przetestować. Jeden void, jeden niebiesiutki i tyle. I to wszystko. I następny dzień jeden void, jeden niebiesiutki. I w pierwszym dniu nic, a w drugim dniu, proszę Państwa, jeden niebiesiutki, a tu rozbłysła legenda i wypadł podwójny Podwójny, drodzy Państwo. Kto wypadł? Krokhat. Krokhat. Dwa krokhady na moim koncie. Swoją drogą niesamowity damage dealer na Hydrę, drodzy Państwo, z kim Szajek. No niesamowite. Niesamowite, drodzy Państwo. Aż się tam zastanowię, bo oni chyba tam mogą nawet we dwójkę, by takie krokhady jakby latały. Nie wiem, czy oni mają jakieś ograniczenia, czy też nie. Drodzy Państwo, taki update, można powiedzieć, życiowo-rajdowy. Życiowo-rajdowy, ale przechodzimy do rajdowego otwierania, drodzy Państwo, bo od tego trzeba tutaj teraz zacząć i na tym się skupić. 114, zobaczymy, co to będzie, przetestujemy szczęście, wyrównamy oczywiście, bo to tak brzydko 114, lepiej od 110 i tam testować to szczęście wtedy. No proszę Państwa, niebieskie shardy, no to liczymy przynajmniej na przykład jeszcze na epików, żeby powylatywali, na empowermenty, bo to wszystko, nie wszyscy jeszcze są tak aż plus 4, oczywiście na Prince'a Kaimara też czekamy, no bo te legendy, ale jestem w szoku, tak szczerze wam powiem, że jestem w szoku, że oni dalej nie zmienili tego, że pojawiają się nazwy postaci przed ich jakby wizualnym efektem. Jakoś wydaje mi się, że ogólnie negatywne jest. No, nie wiem, czy wam to nie przeszkadza. Właściwie nikt nie pisał, żeby mu to przeszkadzało, tak sobie teraz myślę. Ale dla mnie jest to okropne. Tak powiem wam szczerze i aż się zdziwiłem, że oni z tym nic nie zrobili. Drodzy Państwo, pierwsza dycha, zostawmy to już za sobą. Będziemy widzieć nazwy, będziemy widzieć, jak rozbłyska Snorting, tak, jako pierwszy nas atakuje epicki i tyle nam zostawia tak naprawdę. Tyle nam zostawia, a ja tu specjalnie miejsce zrobiłem, żeby do naszego tutaj, do naszych wrót głównych przylatywały czempiony, bo ja to myślę, że tak oczywiście będzie więcej szczęścia. Po prostu za chwilę tutaj otwieramy. Pierwsza legenda, drodzy Państwo, przed nami. Trzymajmy kalesony wysoko, bo będzie nią. Będzie nią, będzie nią, będzie nią. Chyba trzeba coś zmienić taktycznie. Proszę Państwa, przed nami następna kolejna dyszka rarów. Zobaczmy, kto teraz. Liczymy na Magma Blooda jeszcze jednego. Może się uda. Magma Blood może teraz. Jeszcze jeden Magma Blood. Niestety Epic. Też nie zadziałało. Coś jest nie tak.
Coś jest nie tak, musimy zacząć kombinować, bo to już 30 bez legendy to już jest obliczeniowo się nie zgadza, drodzy Państwo, do końca. Więc teraz to już jest ten moment, kiedy na naszej się... No powiem tak, jak na openingi i na to, że otworzyliśmy 40 i wypadły nam w każdej dyszce jeden epic? Czy się mylę? Nawet nie. 3 epiki na 40 shardów. Tak? Poprawcie mnie, jeśli to jest źle, ale no tak mi się wydaje teraz. Jakiś kosmos, tak szczerze. Jakiś kosmos, więc niech nam tu nadrobią tym, bo to chyba coś wyłączyli ewidentnie. No trash, trash on, trash on, dosłownie trash on. Ja widzę, że tak trochę tu zasłaniam. Troszkę się zmniejszę. O, teraz trashono widać przynajmniej. Drodzy Państwo, kolejna dycha, no zobaczmy, jakoś mi aż szkoda tych niebieskich, jakby miało nic nie wylecieć na te podwójne szanse. Jaga, Marksman, jest proszę Państwa, Lanakis the Chosen! Wylatuje jako legenda numer 1. Lanakis the Chosen. Lanakis the Chosen. No nie mam jej. Trzeba przyznać, że jej nie mam, proszę Państwa. Nowa legenda. O co u niej chodzi? Atakuje jednego przeciwnika. Powiem wam szczerze, że nawet jej nie kojarzę, więc mam bardzo <laughs> złe przeczucie. Atakuje jednego przeciwnika, umieszcza continuous heala na tego czempiona na jedną turę, jeśli ten atak będzie krytyczny. A2. Team Upik z trzema losowymi sojusznikami, czteroturowy na jednego przeciwnika, defaultowy skillek użyty przez sojuszników, fill turn metera wszystkich sojuszników o 30% i podwyższenie czasu trwania wszystkich buffów o 1. Tutaj mamy umieszczenie Increase Crit Rate, Increase Attack na wszystkich sojuszników na dwie tury i 25% szans na dodatkowo, na ekstra turę. Tu rozumiem, że ten procent rośnie do 50, tak? I umiejętność 3-turowa. Lanakis the Chosen, Dark Elves. No powiem wam, że zdecydowanie tutaj nie zmiotła mnie z planszy, że tak powiem. <laughs> Lanakis. Lanakis, no takie właśnie Taka. Taka. Trzy. Na trójkę. Na trójkę. Trójka, nie lubimy takich ocen. Tróje nie są fajne. Więc poprosimy coś na piątkę. Bo my byliśmy ostatnio grzeczni, oszczędzaliśmy. Poprosimy coś na piątkę. Poprosimy coś na piątkę jeszcze, żeby tak nas rozbłysło jeszcze raz. Taki piorun, Adriel. Nic z tego. Dwa epiki. No ale jedna legenda wypadła, no trzeba się ucieszyć. Alanakis, nie chcemy skończyć. Jest, proszę państwa! Black Knightcik ląduje na naszym koncie, druga legenda. Druga, której nie mamy. Druga, której nie mamy, Black Knight. Czy jest to zawodnik, który wyrwie nas z planszy? No. No ale jest. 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 Drodzy Państwo, dwie legendy. Podwójne szanse działają, można by powiedzieć. Atakuje jednego przeciwnika, 75% szans na umieszczenie prowołka. Umieszcza Continuous Heala i Increase Defense na wszystkich sojuszników na dwie tury. Umiejętność dwuturowa? Naprawdę? Ha! Nawet nie wiedziałem. Dwuturówka? I proszę Państwa, trzecia tutaj umiejętność atakuje wszystkich przeciwników. Damage rośnie w zależności od HP, jakie ten czempion stracił. I tutaj mamy jeszcze, że umieszcza Unkillable na tego czempiona na jedną turę. Kiedy atak przekroczy 15% maksymalnego zdrowia jednym atakiem, tak? I tu dwuturowy cooldown. Black Knight, no też nowy nabytek, drodzy Państwo. No też nowy nabytek. Trzeba się cieszyć z nowych nabytków. Ja tak mam, że wolę nowe nabytki niż stare nabytki. No jednak kolekcja się zwiększa, a nie trwa na tym samym, chociaż podwójniakami się zwiększa też ten Guardian Ring cały, więc to inaczej. 30, otworzymy wszystko. Jak tak już wyleciały, zaczęły się rozkręcać. Trzeba to wszystko, tylko zróbmy miejsce. No, drodzy Państwo, miejsce szybko zrobione. No dwie legendy, które nie zamiatają nas z planszy, więc to już jest tak, że swoją drogą nie wspomniałem o tym, że na dziesięciokrotnej szansy jest Edward. Edward, gdzie jesteś? Takie mam pytanie do ciebie. Bo wylatują nam jakieś, że tak powiem, legendy oczywiście, nie narzekamy. Ale Edward, Edward, naprawdę, Edward do domu. Edward, wychodzimy. Edwardzie, Edward coś nie słucha. Snorting tak, to nie jest to, co chcemy oglądać, drodzy Państwo. 20 do końca, przedostatnia dycha, czy coś tu jeszcze się wydarzy. Night Rand Spider i nic poza tym. 580 punktów, ostatnia dyszka, drodzy Państwo. A może bym dokupił coś za te? Zobaczymy. Zobaczymy, drodzy Państwo, ostatnia dyszka, może tu coś na piątkę wyleci. Merimo, Dune Strider, czy Dalaya, Visionary. Nic z tego. Ale dokupimy. Dokupimy. I tak sobie pomyślałem, dlaczego by nie otworzyć jeszcze jednej dyszki, nie przetestować szczęścia. Tu coś wylatywało ostatnio, wlatuje nowy tutaj, znaczy nie nowy, Epic po prostu wlatuje, Bone Keeper. Idźmy za tą myślą jeszcze jedną dychą, zobaczmy, czy może czymś nas jeszcze tutaj coś zaskoczy. Nazana, Fleshmonger, nic, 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 Mordecai. No więc tak. No tak to wygląda. Drodzy Państwo, wejdźmy sobie na Champion Chase. Zobaczmy sobie, że tutaj całkiem soczyście, można by powiedzieć. 5980 punktów na koncie. Więc zgarniamy tutaj takie kąski. Ale ta mityczna książeczka jeszcze by trzeba było troszkę podciągnąć. No i w ten piękny sposób dżemy zużyte. Dawno tak właściwie dżemów sobie nie uzbierałem. I znowu Epic jako pierwszy wylatuje, ale Relic Keeper tym razem. No ale może to jest znak przeznaczenia. Edwardzie, zapraszamy cię. Zapomniałem, że jesteś na dziesięciokrotnej szansie. Chyba że chcesz się zamienić miejscem z Princem Kajmarem. Też jeszcze to zaakceptujemy, ale zapraszamy kogoś jeszcze do nas dzisiaj, teraz właśnie, żeby nadszedł, rozbłysnął w ostatnim. No nie wyszło. No nie wyszło tak, jakbyśmy chcieli zdecydowanie. Drodzy Państwo, na tym zaprzestaniemy już. Na tym zaprzestaniemy, nie ma co już wydawać, nie ma co już w to popadać. Dwie legendy. Czy są to legendy, które za chwilę zbiorę się za ich robienie? No nie. No nie, drodzy Państwo, no nie. Liczę, żeby Wam wypadły też takie tutaj legendarne rzeczy, ale takie bardziej użytkowe. Takie bardziej użytkowe, solidne, dobre, sympatyczne. Dobrze, to by było na tyle, drodzy Państwo. Jak się podobało, zostawcie coś po sobie, jakiegoś lajkosa, komentosa, subitos. I widzimy się w następnym odcinku. Siemano.